Cześć, witajcie serdecznie. Piękny, kolejny słoneczny, kwietniowy dzień. Wiosna pełną gębą, temperatura skoczyła. Dzisiaj wiosennie, dzisiaj zielono, dzisiaj sałatka. A po składniki do tej sałatki przyszedłem sobie do swojego ogródka, w którym mam parę fajnych rzeczy, czosnek, ale nie o czosnek dzisiaj chodzi. Sałata masłowa i to właśnie jej użyję do sałatki, między innymi cebulka młoda i parę innych składników jeszcze, ale o tym za chwilę. Zabieram się za zrywanie sałaty. No i dobra, myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Do tego dołożę trochę świeżego szczypiorku. No i myślę, że jest ok. No i teraz to wszystko muszę wypłukać w wodzie. Oczywiście, no nie tej, tylko takiej bieżącej z kranu. Pędzę. Słuchajcie, wszystkie składniki mam już przygotowane, a mam tutaj sałatę masłową, szczypiorek, dwa jajka, brzuszki wędzone z łososia, pomidorki koktajlowe. No i tradycyjnie sól, pieprz, oliwa z oliwek i polski majonez kielecki. Także zabieram się do roboty. I mam już skrojony szczypiorek. Pomidorki koktajlowe są przecięte na pół, a także jajka. I został tylko łosoś z grubsza. Go jeszcze potnę na mniejsze kawałki, a także jajko również na takie małe, żeby było bardziej podzielne już w sałatce. I za chwilę wszystko wrzucam tu, mieszam, doprawiam, no i zobaczymy. I wrzucam resztę składników do mojej sałatki.
Wszystkie składniki mam już w miseczce, także przystępuję do doprawienia. Trochę soli, nie za dużo tej soli, ta cała łyżka w zupełności wystarczy. Teraz czas na pieprz czarny, zmłotkowany na moździerzu, łyżka majonezu i trochę oliwy z oliwek. Wystarczy. Łosoś sam w sobie jest tłusty, pokryty olejem, także na pewno da dużo dobrego nośnika w postaci smaku. I teraz mieszamy to i sałatka gotowa. Słuchajcie, ja pozwolę sobie wyłożyć trochę tej sałatki, tym razem nie na talerz, ale tak na chlebek inaczej. Mam tutaj kawałek fajnego łososia, pomidorek, trochę jajka. No i gotowe. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. No to jeszcze tak, trochę szczypiorku. O, i taką kanapeczkę można z pewnością zjeść jako pierwsze śniadanie teraz na wiosnę, gdy tych produktów świeżych z ogródka, z pola jest coraz większa dostępność, więc trzeba z tego korzystać, bo to samo zdrowie. No oczywiście mam na myśli te ekologiczne, bo te niekoniecznie nasze rodzime są do końca zdrowe. No i czas na degustację. Mm. Jest po prostu rewelacyjna. <clears throat> Stanął mi pieprz w gardle, ale to nic nie szkodzi, uwielbiam pieprz. Mnóstwo smaku, dużo treści fajnej, jajeczko, łosoś, pomidorki, sałata. To wszystko się pięknie komponuje. Cóż więcej, nic, nic więcej do dodania. Polecam. I do następnego. Hej!